Jacek Orych, burmistrz miasta Marki, podpisał umowę na modernizację oświetlenia ulicznego na terenie miasta. Obejmuje ona zakresem wymianę starych opraw rtęciowych oraz sodowych na nowe oprawy oświetleniowe w technologii LED.
No, można powiedzieć, że stanie się jasność, a można powiedzieć nawet, że będzie i bezpieczniej, i oszczędniej. Dzięki pozyskanym dotacjom podpisaliśmy umowę na wymianę opraw świetlnych na naszych ulicach.
Łącznie to prawie 2600 punktów oświetleniowych. Koszt inwestycji to ponad 2 miliony złotych, z czego 80% stanowi dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład.
Oczywiście przed nami teraz, przed wykonawcą proces związany z przygotowaniem opraw, czyli wyprodukowaniem, a później montażem i trzymamy kciuki, że wszystkie te elementy poszły szybko, sprawnie i w najbliższych miesiącach na naszych ulicach pojawiły się nowe oprawy.
Są to oprawy najnowocześniejsze, najwydajniejsze w tej chwili na rynku. Są to oprawy nie tylko produkowane w Polsce, ale również zaprojektowane od pierwszej kreski przez polskich projektantów. Oprawy te w marcu tego roku zdobyły pierwszą nagrodę targów Światło oraz nagrodę Izby Inżynierów Budownictwa. Marki będą jednym z pierwszych miast, w których te oprawy są w Polsce instalowane. Główną zaletą modernizacji oświetlenia będzie wygenerowanie potężnych oszczędności już od pierwszych dni, kiedy zaczniemy naszą pracę, zaczniemy modernizować oświetlenie. Oprawy są nie tylko bardzo wydajne, ale dodatkowo optyka pozwala na dystrybucję światła, która optymalizuje ilość energii potrzebnej do oświetlenia dróg. Jestem pewien, że modernizacja oświetlenia przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa na drogach.